Proszę wstać, sąd idzie. Rozpoczynamy rozprawę przeciwko przemocy.
Proszę o głos oskarżyciela pierwszego.
Uczeń skrzywdził słabszego od siebie kolegę. Podchodził do niego na przerwach, szarpał, niszczył jego rzeczy, opluwał, bił i kopał. Dokuczał wciąż tej samej osobie, a długotrwała przemoc przerodziła się w znęcanie. Spowodowała kobiecie krzywdy i cierpienie. Wysoki sądzie, nikt nie ma prawa tak traktować drugiej osoby. Proszę o najwyższy wymiar kary.
Proszę wszystkich o powstanie. Wysoki Sąd odczyta wyrok. Z kodeksu karnego artykuł dwieście siedem. Kto znęca się fizycznie nad małoletnimi, podlega karze pozbawienia wolności od trzech miesięcy do lat pięciu. Wobec powyższego ogłaszam, że oskarżony winny jest przemocy. Proszę o głos oskarżyciela drugiego.
Oskarżam uczennicę o przemoc wobec koleżanki. Codziennie w klasie wyśmiewała ją, publicznie poniżała i groziła. Swym zachowaniem ośmieszała i szantażowała ofiarę. Wysoki sądzie, proszę o najwyższy wymiar kary.
Proszę wszystkich o powstanie. Wysoki Sąd odczyta wyrok. Z kodeksu karnego artykuł dwieście siedem. Jeżeli czyn ten połączony jest ze stosowaniem szczególnego okrucieństwa, sprawca podlega karze pozbawienia wolności od jednego roku do lat dziesięciu. Wobec powyższego ogłaszam, winna jest przemocy. Proszę o głos oskarżyciela trzeciego.
Uczeń krzywdził swojego kolegę z klasy. Wyśmiewał go, pokazywał obraźliwe miny i gesty. Izolował i zastraszał. Wyśmiewanie i izolowanie może być czasem bardziej bolesne niż bicie, chociaż wiele osób nie pokazuje, że cierpi. Wysoki sądzie, nikt nie ma prawa tak traktować drugiej osoby. Proszę o najwyższy wymiar kary.
Proszę wszystkich o powstanie. Wysoki Sąd odczyta wyrok. Wobec powyższego ogłaszam, że oskarżony winny jest przemocy.
Proszę o głos oskarżyciela pierwszego.
Oskarżam ucznia, który był świadkiem tych wszystkich aktów przemocy, ale milczał. Był obojętny na ludzką krzywdę. Oskarżam go o to, że popierał przemoc.
Proszę o głos obrońcy.
Tak jak wielu uczniów myślał, że to normalne, że zdarza się codziennie, a prawdziwa przemoc to broń, krew i brutalna walka.
To nieprawda. Przemoc to nie tylko bicie, ale wszystkie sytuacje, kiedy silniejszy, bardziej pewny siebie bądź grupa uczniów krzywdzi słabszego od siebie. Najwyższy sądzie, brak reakcji oznacza przyzwolenie na czyn. Żaden człowiek nie powinien być obojętny wobec przemocy.
Proszę o głos oskarżonego.
Wysoki Sądzie, chciałbym w swojej obronie powiedzieć, że gdy byłem świadkiem tych wszystkich wydarzeń, najpierw myślałem, spoko, to nie moja sprawa, ale gdy wróciłem do domu, czułem się z tym nie w porządku. Mogłem to przecież być ja. Byłem wściekły, współczułem, ale ja nic nie mogłem zrobić. Nie będę przecież kapusiem.
Informowanie dorosłych nie jest żadnym donoszeniem na kolegów, ale szukaniem pomocy. Sprawcy łamią normy i powinni ponieść odpowiednie konsekwencje. Nie jesteś skarżypytą kapusiem, walczysz o bezpieczeństwo w szkole. Mówiąc o przemocy dorosłym, pomagasz także innym rówieśnikom, których spotyka to samo. Jeżeli nikomu o tym nie mówisz, krzywdzisz siebie, swoich kolegów i chronisz sprawców. Czy oskarżony chce dodać coś na swoją obronę?
Tak. Wysoki Sądzie, ja jestem przeciw przemocy, ponieważ kiedy widzę, że ktoś znęca się nad słabszym i nie zareaguję, uważam, że jestem tchórzem. Wiem, że napadnięty jest zakompleksionym człowiekiem. Wiem, że zawsze ta osoba cierpi, a każdy człowiek ma prawo do godności, szacunku i życia w spokoju. Jestem przeciw przemocy, ponieważ spotkałem się z przezwiskami, wyśmiewaniem się i wiem, że nie jest to przyjemne. Ale Wysoki Sądzie, ja jestem sam.
Myślisz, że nie ma nikogo, kto tak jak ty jest przeciw przemocy? Zapytaj ich. Może znajdzie się ktoś, kto stanie po twojej stronie i pomoże ci uwierzyć, że nie jesteś sam. Czy oskarżony chciałby zabrać głos?
Tak. Słuchajcie, jeśli jest ktoś, kto myśli tak jak ja, niech tu do mnie podejdzie, niech mi powie, ja też jestem przeciw przemocy.
Ja też jestem przeciw przemocy.
Ja też jestem przeciw przemocy. Ja też jestem przeciw przemocy.
Ja też jestem przeciw przemocy.
Ja też jestem przeciw przemocy. Jestem przeciw przemocy. Ja też jestem przeciw przemocy. Ja też jestem przeciw przemocy.
Jestem przeciw przemocy. Jestem przeciw przemocy.
Idźcie, reszta kartka.
Jestem przeciw przemocy. Jestem
Życie nie po to by bezczynnie trwać i aby żyć siebie samego trzeba dać.
Sąd chciałby dokładnie znać opinię wszystkich zebranych na rozprawie. Zarządzam przeprowadzenie głosowania. Każdy uczeń otrzymuje kartkę z napisem: Jestem przeciw przemocy. Niech każdy z Was podejmie decyzję. Jeżeli jesteś przeciwko przemocy, wrzuć swoją kartkę do urny.
Na miły Bóg, życie nie tylko po to jest, by brać. Życie nie po to, by bezczynnie trwać i aby żyć siebie samego trzeba. Na miły Bóg, życie nie tylko po to jest, by brać. Życie nie po to, by bezczynnie trwać i aby żyć siebie samego trzeba.
Proszę o ciszę na widowni. Ogłaszam, że w Publicznej Szkole Podstawowej numer jeden w Bogatyni czterystu dwudziestu trzech uczniów, dziewięćdziesiąt osiem procent wszystkich dziś zebranych jest przeciw przemocy. W tej społeczności są ludzie wrażliwi na krzywdę, umiejący nazwać zło po imieniu i mu przeciwdziałać. Nie bójmy się ostro i zdecydowanie reagować na wszelkie przejawy przemocy i agresji. Stańmy po stronie słabszych. Nie zamykajmy oczu na krzywdę.
I niesprawiedliwość. Nie dajmy się zastraszyć i poniżać. Każdy człowiek bez względu na wiek, wygląd i pochodzenie ma prawo do spokojnego i godnego życia. Zamykam rozprawę przeciwko przemocy.
Na miły Bóg, życie nie tylko po to jest, by brać. Życie nie po to, by bezczynnie trwać. I aby żyć siebie samego trzeba dać.